Okej, przekopałam się przez puste kartki. Tutaj się ciekawe rzeczy zaczynają, bo tu są faktycznie gotowe rysunki. Tu jest jakieś smoczysko. 2009 rok. U, nie ma palców. To prawdopodobnie dla kogoś rysowałam, bo nie kojarzę w ogóle, czy to był smok wymyślony przeze mnie. Ale tak, kiedyś miałam mega fazę na smoki i rysowałam ich całkiem dużo. Tu jestem ja i Wikulec. 2011 rok. O matko, wygląda strasznie smutno. I jestem bardzo dziwnie, dziwnie nieanatomiczna. <laughs> Tu jest Wikulec. Próbowałam ją humanizować, ale zostawiłam jej uszy, bo wiecie, uszy są kawaii. Tu jestem ja. Boże, siebie też kiedyś rysowałam z uszami. Nie wiem czemu. Znaczy, czemu? Bo to kiedyś było kawaii. Tu jest jakaś postać. O, tu się zaczynają czasy DeviantArta. Kiedyś miałam konto na DeviantArcie i było całkiem, całkiem popularne. 2010 rok. To jest jakaś fanhara dla kogoś narysowana. O, tu się dalej szkice pojawiły. No dobra, tego pana chyba poznajecie. To jest Remus? Nie, Syriusz. To jest Syriusz z Harry'ego Pottera. Całkiem podobny mi wyszedł. Tu jest Gogeta. Tu jest... Nawet nie wiem, kto to jest. Coś z animu pewnie. O, jaki ładny Vaporeon. 2019? O, to już jest całkiem nowe. Ale to widać, że próbowałam coś innego zrobić, bo jest dużo takich mazów. I to jest jakiś recyklingowany papier. Coś tutaj innego próbowałam zrobić. Fajne. Tu są znowu jakieś soniki. O kurde, znalazłam komiks. Komiksy też wam będę musiała kiedyś pokazać. Patrzcie, jakie kiedyś komiksy rysowałam ambitne. Kurde, muszę kiedyś do tego wrócić. Znaczy, gdzieś tutaj w teczkach mam komiks taki już naprawdę fabularny, gdzie chyba ze 120 stron narysowałam. To jego na pewno będę musiała znaleźć. A później rysowałam już takie pojedyncze sceny, bo jakby nie chciało mi się brnąć przez te wszystkie nudniejsze rozmowy. Chciałam same sceny akcji rysować. To był chyba jeden z gwoździ do trumny mojego komiksu. O, tu jest jedna z moich postaci. To jest brat Wikulca, Alzon.
Fajny gościu. Przystojny, fajny w ogóle. O, tu jest ten projekt tego tatuażu. Jest koziorożec, jest lew, jest yin-yang. <laughs> Dwa najczęstsze zdania na temat szczurów. Jaki on jest słodki i jakie on ma wielkie jaja. No dosłownie wszyscy goście, jacy nas odwiedzali w Poznaniu, to byli zachwyceni po prostu jajorami szczurów, bo były gigantyczne. Ojej, to jest 2009 rok, jest Wikulec, jest <laughs> jeszcze w starym dresie. A to jest postać jednej z moich znajomych. Nie pamiętam już niestety, jak ona się nazywała, ale pamiętam, że byłam zachwycona jej rysunkami. Jakby ona bardziej takie furasowe soniki rysowała, że miały bardziej taką ludzką anatomię, ale mi się to bardzo podobało. Tu jest jakiś Charizard. Jakiś taki odwrócony. To jest... O, kiedyś projektowałam dla znajomego okładkę książki i to miał być główny bohater. Starszy pan po prostu w długich włosach. Wydaje mi się, że jego twarz to jest twarz Clint'a Eastwooda. Coś mi się tak kojarzy, że na nim się wzorowałam. Ale ogólnie bardzo fajne mi te portrety wyszły. Tu jest jakiś Akuma. Tu jest... Wow! O, jakiś... Coś na konkurs Red Bulla. Red Bull Doodle Art. Po prostu drukowało się taki template i trzeba było po prostu coś tam narysować. Knock, knock, who's there? <laughs> Fajne dzięcioły. O, tu jest jakiś portret lwa. Tak, pamiętam, że to też było na projekt tatuażu i ta twarz lwa miała być wklejona chyba w piłkę od koszykówki, czy jakoś tak. To jest moja znajoma z liceum Lena. Lena była takim true metalem, wiecie. Pieszczochy z ćwiekami, łańcuchy tu i ówdzie, czarna koszulka, czerwone włosy, ale szalik miała w kolorze tęczy i to było przesłodkie, ale nie skończyłam tego rysunku najwyraźniej. O, to jest jedna z moich fanharów, tutaj jako człowiek. Typ był szaleńcem ogólnie, w skrócie, bo wiecie, chciałam być bardzo dorosła i mieć bardzo dorosłe postacie, nie? Ale fajne tło tutaj zrobiłam. Farbami plakatowymi jeszcze się bawiłam.
Fajny. To jest postać kogoś z polskich znajomych. Też z DeviantArta, ale polskich. Nie pamiętam niestety, kto to. Zobaczcie, 2009 rok, to już jest prehistoria przecież. O, tu jest Wikulec i tu jest Shadow. Siedzą sobie, podziwiają zachód słońca. Tu jest jakieś smoczysko. To był smok wymyślony przeze mnie, pamiętam, że był niebieski, miał czerwony szal i do niego takie pierścienie przytwierdzone, ale nie pamiętam, o co z nim chodziło. Po prostu przez pewien czas wymyślałam sobie smoki. O, miał nawet pierścień na palcu. Nie mogę złapać fokus. O, jest. To jestem chyba ja ze szczurem. Tu jest... O, postać z Darksiders. To była Anielica Gabriel chyba? I miała mega skrzydła. Ogólnie postacie z Darksiders są super. Myślę, że będzie więcej ich rysunków tutaj. Tak, bo ja ją rysowałam na jakimś większym formacie i po prostu myślałam nad pozą i nad wszystkim. A tu jest coś chyba na rzeźbę. O Jezu, muszę się przesadzić. A, tu jest Lucky Chloe. Zwana inaczej Hatsune Miku z Tekkena. Tu z tyłu. Mam nadzieję, że Grave'a tu nie ma. A chcesz się założyć? Krwotok. <laughs> To jest Wikulec. To jest Fenis, a to jest Grave. Wikulec jest moja, a Fenis i Grave są postaciami Raven. Mojej znajomej z DeviantArta i z blogowych Soników. Z sonikowych blogów, tak. Tu jest jakiś Mewtwo. O, tu jest Wikulec. 2011 rok. Coś bardziej dynamicznego chciałam zrobić. Nawet mi wyszło. O, tu jest jakiś taki portret. Coś ładnego chciałam narysować, więc narysowałam portret pięknej dziewczyny w rudych włosach. O, tu jest Kami. Kami z kotem. Niestety niewiele wiedziałam o papierze i na przykład o tym, że na zwykłym papierze takim do drukarki się nie maluje, nie robi się kleksów, bo się wszystko psuje. Ale bardzo ładna Kami.
Ojejku, tu jest Wikulec. To jest postać znajomego i znajomej. My byliśmy ogólnie trójką znajomych w szkole. I wiecie, 2009 rok, więc tutaj wszyscy już chlali alkohol, no bo wiecie, tacy dorośli byliśmy i w ogóle. <laughs> Boże. To jest Wikulec, jest Fenis i jest Hani chyba? We trójkę. U, to jest Mega Blastoise. 2018, to też jest dosyć nowe. Co to tu robi? Ale fajny. Ładnie bardzo ołówkami rysowałam. Ogólnie dzięki liceum dużo się nauczyłam ołówkami głównie pracować. I died for your sins. To jest <laughs> legendarny rysunek, bo on nawet wylądował na koszulce, którą przez pewien czas sprzedawałam na Kapselu. I była jeszcze druga taka strona, ale chyba już nie funkcjonuje. Printland? Printlander? Czy jakoś tak? I wyobraźcie sobie, że dwie takie koszulki się sprzedały. Jedną nosi Shadow. <laughs> Ale się sprzedały, byłam zachwycona. To jest jakaś postać z DeviantArta. Fajna. Prawdopodobnie jakiś art trade albo commission, albo coś takiego. To jest Alucard. Oj, miałam kiedyś fazę na Helsinga i to bardzo. Coś tu jest? Tu jakieś coś. O, tu jest drugi Alucard. Boże, nie umiałam broni rysować, więc robiłam tylko <laughs> takie klocki. Jest znowu Alucard, ale ten jest brzydki strasznie. O, co jest z tyłu? O, to była jedna z moich fanart i to jest mój wymyślony smok. On nie był cyklopem, po prostu tak go krzywo narysowałam tutaj. No, że on go goni, on ucieka, coś takiego. Nie wiem, o co chodzi. O, tu jest brat Wikulca jako Liu Kang z Mortal Kombat. Śmiesznie. Robiłam dużo takich crossoverów. To jest Jiraiya, ale to nie jest narysowane przeze mnie, jest narysowane przez Anę, moją znajomą. Ja to tylko kolorowałam. O, to jest Ashura.
To jest taka semi-oficjalna postać, bo Ashura ogólnie wziął się z glitcha, który był w pierwszej grze z Soniciem. I coś się działo ze sprite'em postaci, że Sonic robił się taki właśnie czarno-zielony i fani po prostu zrobili z tego nową postać. To w ogóle super motyw jest. I pamiętam, że ja trochę podrasowałam jego design, dodałam mu jakieś podarte kurtki, jakieś kurde kolczyki i stał się postacią w moim komiksie i był zły. Bo wiecie, dużo złych postaci się lubiało robić w tym okresie. Sprawdzian z matmy. Ciągi arytmetyczne. Oblicz sumę wszystkich liczb dwucyfrowych, które po podzieleniu przez 9 dadzą resztę 2. I liczenie na piechotę. <laughs> Oj tak, miałam duże problemy z matematyką w liceum. To było najgorsze. To jest jakiś rysunek na jakiś konkurs pewnie ze szkoły o uzależnieniu od social mediów. Tu z tyłu coś jest? To jest. To jest postać wiatru, którą zaprojektowałam. Przez pewien czas brałam udział w... Kojarzycie, jak Biedronka organizuje czasami takie konkursy, że najpierw jest konkurs piśmienny, na napisanie opowiadania i wtedy jest drugi konkurs ilustratorski i to opowiadanie, które wygrało, będzie miało projektowane jakby ilustracje. Ja przez pewien czas bawiłam się w coś takiego, ale niestety nic z tego nie wyszło. Uuu, co to jest? Wygląda, jakby śmierć grała na gitarze, która jest kosą. Prawdopodobnie <laughs> jest to to. To jest Kami w Battlesuit. Paskudną twarz jej zrobiłam. Ale ogólnie szkic fajny. To jest... Jak już to ten, ale ma patrzeć do przodu, zadzwonię do ciebie, Kajka. No, to jest kolejny smok, który był projektowany na tatuaż. Ogólnie się cieszyłam, jak ktoś prosił o smoki. Jak ktoś chciał projekty na smoki, bo ja bardzo lubiłam je rysować. Ale już o tym wiecie. No, także dużo takich wstępnych szkiców robiłam. Później je wszystkie zanosiłam do tego studia i po jakimś czasie miałam odpowiedź, nad czym pracować dalej.
Dużo smoków. Dużo, dużo smoków. Jest trochę niewymiarowy, ma wielki łeb. Jeszcze więcej smoków. Jeszcze więcej smoków. Uuu, ten jest fajny. Ten jest taki ra, zjem cię. Ale też jest fajny. Więcej smoków. Naprawdę więcej smoków. <laughs> Jeszcze więcej smoków. Matko. Ja te wszystkie szkice. Kurde, ja te wszystkie szkice powinnam zabrać ze sobą, kupić sobie taki szkicownik A4 i to wszystko powklejać. No to jest kawał historii przecież. Matko, ile ja kiedyś rysowałam. Chcę dzisiaj tyle rysować. O, i to jest ostatni smok. Koniec? Nie, to jeszcze nie koniec. To jest teczka, którą ja nosiłam do liceum. To jest Motoko z Ghost in the Shell. Widać, że teczka już swoje przeżyła. I coś jeszcze, jakieś pojedyncze rzeczy tu są. Co to jest? O, patrzcie, kolejny smok. Ten już jest taki bardziej skończony. Więcej smoków. Ten jest bardzo podobny do poprzedniego. O, tu jest znowu Ashura. To jest ogólnie dużo starszy rysunek, bo widzę, że jest na kartce z zeszytu. Więc możliwe, że narysowałam to jeszcze w gimnazjum. O, to jest Feraligatr. O, uhohoho! 2014 rok. To rysowałam na jakiś konkurs chyba nintendowy. Jakie to jest słodkie. Słodkie. To jest... Znowu wracamy, 2009 rok. To jest postać ze Slayersów. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale go bardzo lubiłam. I to jest koniec tej teczki. Trochę tego naprodukowałam. To był mój najlepszy czas właśnie rozwoju, że miałam najwięcej czasu na robienie tego typu rzeczy. Ale widzicie, tu jest kawał historii zawarty w tej teczce. Jakby widzicie, każdy od czegoś zaczynał. I kiedyś miałam całkiem inną cierpliwość do tego wszystkiego.
Mam nadzieję, że uda mi się do tego jeszcze wrócić. Także widzicie, to jest pierwsza tagateczka. Myślę, że znajdę więcej rysunków jeszcze. Postaram Wam się je wszystkie nagrać i obrobić po prostu te filmy i Wam pokazać, bo tu jest naprawdę kawał mojej historii artystycznej. Mam nadzieję, że Wam się podobały takie filmy i zapraszam wtedy na następne. Pa!